Okej, no to wbijamy na górę. I hopla. Hej, nasze plany są top sekretne. Żadne dzieciaki nie są tutaj dobrze widziane. Grand drużyny Asgard chce ze mną walczyć, wystawia Togetika. To myślę, że Fake Out będzie dobry na początek, no jak to zwykle. Nie wiem, czy on nie jest latający przypadkiem. No ale na wszelki wypadek może Brick Break. Sprawdzimy. O! O! No spoko, to czyli on nie jest latający, bo jakby był latający, to bym mu za dużo nie zrobił. Slowking. Myślę, że spoko. Tylko na kogo to wymienić? Może Shadow? Dobra, i wystawiony został Slowking. Zatem Night Slash powinien mu zadać bardzo dużo. A nawet cios krytyczny wszedł i ohoho! Żaden Slowking mi nie straszny, kiedy Shadow jest ze mną. Dostał 310 expa i już jest na poziomie 46. Medicham. Myślę, że tutaj warto wystawić truciciela akurat, walcząco psychiczny, ale skorzystamy właśnie z tego, że on jest przede wszystkim walczący. I umiejętność akrobatyki na spokojnie powinna zmiażdżyć Medichama. Przeżył to! Przeżył to drań jeden. No nie wierzę. Dobrze, że nie użył żadnego dziwnego ataku. Ale jestem dorosłym. To niemożliwe. No to, że jesteś dorosły, to nie znaczy, że nie możesz być gorszy od dzieciaka. Zawsze się znajdzie ktoś lepszy. Siema. Freya powiedziała, że będę zwolniony. I po prostu wypijam moje uczucia. Ha! Zostaję zwolniony. Wiesz co? Pieprz się. I chyba nie opowiem ci mojej historii życia. No dobra, opowiedz mi ją. Dobra, to też nie jest dobra opcja, tylko ta jest dobra. Będzie dobrze. No wiem. Chcesz, żebym ci opowiedział moją historię życia? Tak. Żyłem w małym miasteczku w regionie Wezryn. Nikt nie wiedział, kim byłem, dopóki nie spotkałem profesora Oaka. Mogę kontynuować? Zaoferował mi Pokemona, bym się wybrał na przygodę. Ale przybyłem zbyt późno i dostałem czwartego Pokemona. Disobedient, takiego nieposłusznego, elektrycznego. W końcu zaprzyjaźniliśmy się, ale zajęło to bardzo dużo czasu.
Pokonaliśmy wielu przeciwników. Uratowaliśmy legendarnego Pokemona. Nawet widzieliśmy niektóre mity, jak stawały się prawdą, przybierając formę Mewtwo albo Arceusa. Nawet zakochałem się w pewnej kobiecie. Gym liderce z wodnego gymu i jej która posiadała Starmie. W pewnym momencie wzięliśmy ślub i mieliśmy dzieciaka. Ale popadliśmy w ciężkie czasy. Rozstaliśmy się, a ja dołączyłem do drużyny Asgard, by złączyć koniec z końcem. Tak się to chyba dobrze mówi. Czy wiesz, kim ja jestem? Jaka jest pierwsza litera mojego imienia? Myślę, że wy wiecie, bo ja wiem. A S H. Ash Ketchum. Ty wiesz, kim ja jestem. Byłem kimś dawniej znanym jako Ash Ketchum. Teraz zostaw mnie mojemu piciu, ale weź to w nagrodę. Otrzymano TM 66 Giga Impact. To jest jeszcze coś? O! Znalazłem resztki! Dodano resztki do kieszeni z rzeczami. Items pocket, no. Kieszeń z rzeczami, nie? Logiczne. Dobra, idziemy dalej. Freya chce, żebyśmy pozostawili ciebie dla niej, ale nie obchodzi mnie to. Pokonam cię tu i teraz. Grant drużyny Asgard chce ze mną walczyć, wystawia Goldaka. No, no, no. Nieźle, ale myślę, że Fake Out jako pierwszy. Jeszcze cios krytyczny z tego się zrobił. No i myślę, że Force Palmem nas. Oj, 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 oj. Golduck. No come on. Wiecie co, nie będę ryzykował. Shadow. W międzyczasie się napiję. Pyszny soczek grejpfrutowy. Widzicie? I ten atak doesn't affect Shadow. Dobra, slash. I już żadnego Goldaka tutaj nie ma. I pora na Exploda. No i teraz mi się przyda worek. Mam nadzieję tylko, że przy takiej ilości życia, jaką ma, to sobie poradzi. Fake out.
Force Palm. Paraliż! Paraliż! Jest paraliż! I... Uda się. Uda się, przejdę to. No! Fantastycznie. Worek na 44. On sobie zdał sprawę, że nie mógł mnie pokonać. Coś mówi, że mogę im pomóc, bla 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 bla. A mnie najbardziej interesuje to, żebym sobie wziął super potionka. Jednego, drugiego, trzeciego. I idziemy pokonać kolejnego Granta drużyny Asgard. Stój! Współpracuj i słuchaj! Grand drużyny Asgard wystawia Vaporeona. Ci coś mają z tymi wodnymi Pokemonami na dzień dobry. Zaczynamy fake out. I może lepiej zamienię Pokemona na róże. Zwiększę sobie defensywę, ale to i tak nie jest istotne. Ja użyję Giga Drain. I ostatni raz Giga Drain. I już Vaporeona nie ma. Róże przy okazji zostanie całkiem sporo punktów doświadczenia. Przynajmniej taką mam nadzieję szczerą. 1044, no nieźle. Flareon, w takim razie Kojon wkracza do gry. I Aqua Tail powinien załatwić sprawę. Tak też się dzieje. Kojon otrzymuje 300, 3200 coś tam expa i jako ostatni Jolteon, czyli on ma wszystkie trzy podstawowe ewolucje. Wszystkie trzy podstawowe ewolucje Eevee. Vaporeon, Flareon i Jolteon. Okej. A ja go zaatakuję Sky Uppercut. O, trucicielu. Traf. Świetnie. I może teraz X-Scissor. Aha, teraz mogę już używać tylko Sky Uppercut. Zapomniałem, że on ma Choice Specs. <laughs> Poziom 46. Fenomenalnie. Nie, jakże mnie pokonałeś? To niemożliwe. Okej, udajemy się piętro wyżej.
Oj. Moi przyjaciele. Odyn znajduje się już na szczycie góry ciśnienia, czekając na Jirachiego, aby się pojawił. W momencie, kiedy zdobędziemy Jirachiego, będziemy mógł złapać Diveusa. A świat spadnie u naszych stóp przed naszym mistrzowskim planem. Dobrze! <laughs> W końcu! Hia, ga, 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 ga. <laughs> To Dave! <laughs> Dave tutaj jest! Ale jaki jest nasz mistrzowski plan? To nie jest istotne. Chodzi o to, czy potraficie sobie wyobrazić, jak potężny Odyn będzie, posiadając trzy legendarne Pokemony? No cóż, to przerażająca myśl. Wow. Ga, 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 ga. <laughs> Dave. Potrzebujemy być zdolni, by siebie bronić. Potrzebujemy Pokemona, którego Odyn nie będzie w stanie pokonać. Tak! Tak! Hia, ga, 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 ga. Poczekaj minutkę. A czy to nie jest bunt? Odyn jest naszym liderem. Jest bardzo dla nas miły. No cóż, w porównaniu do Giovanniego i Archie i tych innych ludzi. Ale nie możemy go zdradzić. Co ty knujesz, Freya? Nie, ja nie... To nic z tych rzeczy, no. Widzisz, ostatnio Odyn nie był zbyt szczęśliwy z nas. Po tym, jak przegrałam w Onega Town, Thor przegrał w mieście Fianga, a potem nasza drużyna przegrała w mieście Ladoga. No cóż, wściekły szef z półboskim Pokemonem to nie jest dobra kombinacja. No, tak mi się wydaje, no ale co proponujesz? Jaki Pokémon będzie w stanie stanąć naprzeciwko trzem legendarnym Pokémonom? No cóż, te dwa Pokémony, które tutaj mamy, są znane na całym świecie. Sableye jest znany z tego, że nie ma żadnych słabości, a Shedinja jest znana z tego, że ma ability Wonder Guard. Tak jak już wiecie, zdolność Wonder Guard pozwala ci otrzymywać obrażenia tylko od typu, do którego jesteś słaby. Jeżeli połączymy te dwa Pokémony, otrzymamy Sableye'a z umiejętnością Wonder Guard. I to byłby niepokonywalny Pokémon. Dokładnie. Teraz przygotujcie maszynę. Nie na mojej warcie!
Corlett! <clears throat> Znowu ta elitarna czwórka! Dokładnie tak! I to nie tylko ja! K4zmir, podejdź tu! K4zmir, chcę rewanżu za to, co stało się w mieście Onega. Jeżeli wygram, zatrzymam ten eksperyment. Ale jeżeli wygrasz, zatrzymam ten eksperyment. A jeżeli ja wygram, zostaniesz grantem drużyny Asgard i będziesz mi służył na zawsze! Ruszajmy! K4zmir kontra Freya! Ostro. Komandor Freya wystawia Noctola. Trochę nieszczęśliwy dla mnie matchup, no ale zacznijmy od fake outu, tak wiecie, na wszelki wypadek. Osłabimy troszeczkę Noctola i zmienimy na Shadowa. Wydaje się to być logiczne. Haha! O, chciał użyć psychicznego ataku, a tutaj nie ma tak łatwo. O rany, atak typu Fairy. I świetnie, cios krytyczny, Shadow, jesteś genialny, jak zawsze. I już pierwszego Pokemona Frey się pozbyliśmy. Teraz pojawia się Mienshao. Tak, chcę zmienić Pokemona. Zmieniam tego Pokemona na Truciciela. Mojego latającego Poksa. Poczekam, aż się pojawi Mienshao i używamy oczywiście czego? Akrobatyki. Nie wiem, co to był za dziwny atak. Wide Guard, szeroka garda. Ale akrobatyka pokonuje Mienshao i Truciciel otrzymuje 3000 expa. Pojawia się teraz Medicham, no ale po raz kolejny zostajemy Truciciela, który używa akrobatyki. O, ten Medicham jest na poziom wyżej od nas. I ten High Jump Kick nie jest bardzo efektywny. A Freya używa Full Restora, ale nic to, nic to, ponieważ kolejna akrobatyka znowu sprawia, że Medicham jest na... Kolejny Full Restore? No co ty to? Kolejna akrobatyka. No tym razem już nie używaj Full Restora, bo to bez sensu. Świetnie, akrobatyka wykończa Medichama. I Truciciel już na 47. I ostatnim Pokemonem jego jest Lucario. Tak, zmienię Pokemona. Zmienię Pokemona na Worka. Dalej Worek. Dalej Worek. Lucario walcząco stalowy. Tylko żeby on nie był mega. Żeby on nie był mega. Fake out. No, nie jest bardzo efektywny, no ale... Co? Oh my god. Force Palm.
Jeszcze paraliż. Ach. Dawaj. To jest najprostsza walka z adminem, jaką w życiu miałem. Wygrałem to. I co? Nie straciłem żadnego Pokemona. No, no, no. <laughs> Zwycięstwo! No pięknie. Nie. Odyn nie będzie szczęśliwy. Nie, to niemożliwe. Nie może być. Szybko, moje minionki. Połączcie Sableye'a z Shedinją. Nie wydaje mi się, Freya. Idź, Ampharos! Ampharos, użyj gromu. Wyłącz ich system. Far! Nie! Maszyna do fuzji została odłączona! <laughs> Wy dwaj, zapłacicie za to! Nigdy nie opuścicie tego pokoju. Nie wydaje mi się. Graham, ty też? Dlaczego każdy mnie nienawidzi? Corlett, K4zmir, ruszajmy stąd. Skradanie się w cieniu! No. To było całkiem fajne. Wszystko z tobą w porządku? Wydawało mi się, że miałaś jakąś dziwną reakcję na Shadow Sneak. Zemdlałeś na prawie 20 minut. Corlett udał się z powrotem do Ligi Pokémon, a ty... Twoim zadaniem będzie ocalić ten świat. Musisz zatrzymać Odyna na szczycie Góry Ciśnienia. Towarzyszyłbym ci, ale no wiesz, mam gym do prowadzenia, no i sam rozumiesz, nie? Ale zanim pójdziesz, rekomenduję ci przeszukać tą bazę w jej całości. Jest tutaj wiele rzadkich przedmiotów, Pokemonów, Pokemon i dziwna rzecz, którą możesz tutaj znaleźć, jestem pewien. Nie zdziwiłbym się, gdyby był tutaj Master Ball. No i wiesz, muszę już spadać. Życzę ci wszystkiego najlepszego. Jestem dumny, że mogę cię nazywać przyjacielem. Żegnaj, K4zmir. Może się spotkamy pewnego dnia. No nie, no wiecie, znalazłem już Master Balla, także w sumie to już mnie nie obchodzi, co tutaj się dzieje. Możemy sobie wejdziemy na piętro wyżej. Zobaczymy, czy tutaj może jest ten Sableye albo Shedinja. Nie, nie dało się nic tutaj znaleźć. No to myślę, że możemy sobie z tej bazy myknąć. Myślę, że te schody, które prowadziły do tego generatora, już będą... Znaczy, pamiętacie, były ruchome schody, nie? I tam było powiedziane, że one są zasilane z generatora w innym pokoju. I myślę, że on już będzie wyłączony. Także mykamy sobie na spokojnie do tych schodków. O tu. I wychodzimy. O, co tutaj jest? O! Mój boks. O, widzicie? Na ławce rezerw kto jest? Jest Pazurek, jest Rudolf, jest Kłujek, jest Pasożyt, są Szczypce, drzewko, Słonio i Zwiadowca. No ale... No są tutaj, są. To jest najważniejsze, że są. O rany, ścieżka 310. Gdzie my tu jesteśmy? Gdzie ja to mam iść? Jak ja stąd mam zejść? Przepraszam bardzo. Może tu? Okej, tutaj. Tu idzie pływać. Aha, dlatego tutaj był ten... Zaraz, zaraz, czy ja byłem na ścieżce 310? Czy ja mam złapanego Pokemona na ścieżce 310? O, to jest pytanie. Czy tak? Chyba tak. O ja, to jest tutaj! No dobra, to słuchajcie, to na tym kończę ten odcinek i w następnym odcinku udaję się do góry Mount Press. Trzymajcie się, hejo.